Siemano, kanał Beboki, dzisiaj sobie otwieramy... Ała. E, otwieramy sobie takie co, e, ten
Taki napój
Mochi.
napój mochi e, o smaku e, maliny i śne, no, Warheadsy.
mochi. Super kwaśne żelki można to nazwać. No.
E, mamy tutaj Doritosy Flaming Hot i Sour Patche o smaku tego, arbuza. I dzisiaj jest z nami Matylda, ale pokazuję pierwszy raz twarz, więc za trzy, dwa, jeden.
Tutaj y,
Dobra.
I, i, i mówcie sto lat, bo Tytus ma dzisiaj komunię.
I co, i co? No, dobra, napiszcie w komentarzu sto lat dla Tytusa, to dam wam serduszko. Dobra, otwieramy.
wszyscy po kolei.
No, no.
E, proszę bardzo.
Dobra, wszystkie.
No. O kurde. Czy to będzie dobre?
O Jezus, pochlapałam się. <laughs>
Ale to pachnie.
Dobra.
Ale słodkie.
Dobra. Czekam na Tytusa.
Słodkie.
Słodkie?
Mega.
Nie mogę, o. O, jakie słodkie!
Bardzo słodkie.
Ale dobre.
Ile ty na to wydałeś?
pięć złotych.
Ale na wszystkie.
Na wszystkie? dwadzieścia. dwadzieścia ponad. Jakieś trzydzieści. Dobra, co teraz? Teraz Warheadsy?
Mhm.
Dobra.
A co to jest? Wytłumacz.
Kwaśne.
Cukierki.
Kwaśne żelki.
Mhm. Żelki.
Hmm?
O kurde!
Wow. Ej, nie wiadomo jakie, bo są Rocket Raspberry, Cosmic Punch i Black Hole Cherry.
My mamy
I zjadamy.
Dawaj, otwieramy.
te ciemne. Ja pierwszy.
A w ogóle nie mamy kubka do wyciągnięcia.
No nie mamy.
Ale to będzie dobre.
No ale kwaśne.
Wow! Dobra.
<laughs> Dobra, bierzemy.
Nie jest kwaśne.
Ej, dobre.
Ja mam chyba Rocket Raspberry.
Jak ocenia, oceniamy smak?
Niby.
To? Mm.
A wezmę inny.
Nie wiem.
Nie są w ogóle kwaśne.
Ale to chyba nawet nie miało być kwaśne.
Trochę.
E, dla mnie e, trzy i pół na pięć. Ty?
Ja daję dwa na pięć.
Dwa, dwa na pięć.
Okej. dwa na pięć, a ty ile?
Trzy na pięć.
Matylda, pokaż język.
trzy na pięć.
Farbują.
<laughs>
Mój naj, najmniej.
Dobra, a to?
A niech to nie ma.
To oceniam na pięć. Na, znaczy nie na pięć, tylko e, dwa, dwa. No to oceniam na dwa.
Ale słodkość, tak? Czy smak?
No, smak dwa na dziesięć, dwa na pięć.
Ja jeden na pięć.
trzy na pięć.
A ty?
Mm. Pięć na pięć.
Serio?
Mhm. No i to smakuje.
Dobra. Sorpa, sorpacze
Następne.
Ja, ja...
e, arbuzowe.
A! <laughs>
Mm. Też kwaśne.
Smakują jak alkohol.
Serio?
No, jest słowo.
Dobra.
Okej, próbujemy.
Dobra.
Dobre.
Mm. Ej, ale dobre.
Mmm.
Mm.
Mmm, mm, minie.
Kwaśne.
cztery na pięć. Mm?
Mm.
pięć na pięć.
Pięć na pięć.
Smak.
No.
dziesięć na dziesięć.
No nawet dziesięć na dziesięć, nawet bym powiedział.
No nie są super kwaśne.
To będzie dziesięć na dziesięć, nam powiem.
Doritosy! Doritos Flaming Hot.
Ostre.
No.
Podob, ale kolega mi powiedział, że nie są ostre. <coughs> Ale...
Daj wącha, daj wącha.
<coughs> Nie krzycz. Dobra, próbujemy.
Raz. O kurde.
Bez...
Próbuj. E, a kto jest kogo jest kogo?
Dobra, trzy. Dobra, nie.
Nie, nie wiem.
Nie, nie, nie,
Trzy.
Nieważne.
nie ostre, nie ostre.
Trzy, dwa, jeden.
Dobra.
O kurde, ale ostre.
Nie jest ostre.
O, no nie, tylko chwilę.
Pikantne.
Nie, w ogóle nie są ostre.
Musielibyśmy zawołać wujka Szymona.
No to on by w ogóle dla niego nie było. <laughs>
Dobra.
A po chwili jest takie pikantne. Chrupkanie i ciamkanie. Ja oceniam pięć na pięć.
dziesięć na dziesięć.
No, a ty ty?
Mm, smak pięć na pięć. Jeśli chodzi o ostrość,
Dobra? Ja.
Ale ja lubię ostre.
trzy na pięć. Nie są super ostre.
No, a dla ty?
Da się wytrzymać.
Smak.
Pięć na pięć.
A, a dla mnie ostrość jeden na, jeden na pięć.
No dla mnie
No właśnie, nie są
A dla mnie
też.
ostre.
ostrość pięć na pięć.
No. Powinny być Flaming Hot.
Że ma tylko ostrość pięć na pięć?
Mamy coś jeszcze w zanadrzu?
Czy mam? No, chyba nie.
Kwas.
Ale
Program dobiega
Kwasy mamy.
mamy jeszcze, mamy jeszcze coś innego.
końca.
Zaraz wam pokażę.
Nie jest jakoś za ostre.
Madnesy tropikalne! Otwieramy.
Ty to zatrzymałeś?
Nie.
A nie.
Ej, mi coś do oka wpadło. Mam nadzieję, że to nie oczy.
Ponieważ nie jesteśmy usatysfakcjonowani e,
Kwasy! Daj kwasa, daj.
Czekaj chwilę.
O kurde, ale...
Biały, ja biorę białego.
smakiem,
Białe.
Bia tego duriana.
Ja biorę.
Albo nie, białego, białego.
a ja?
Tym białego.
Duriana!
Kolejny filmik, kolejny harmider.
Duriana!
Nie, dobra, próbujemy.
Nie jest kwaśne.
No, próbujemy kwaśność.
Nasze kubki smakowe się odporniły.
Na pewno, ale na pewno są kwaśniejsze od tego.
No.
No kurde, ja nie, ja mam za
Nie jest kwaśne.
Nie.
śliskie ręce.
Nie, bo za pierwszym razem jak ktoś,
No nie jest kwaśne.
Durian to jest najbardziej śmierdzący owoc.
jak ktoś je za... Czekaj, jak ktoś je za pierwszym... Jak ktoś je
Gniewko, nie krzycz!
za pierwszym razem, to zawsze jest kwaśne.
Są bardzo kwaśne.
Nie, nie.
Bardzo.
Dobroć pięć na pięć. Kwaśność dwa na pięć. Ty, Gniewko?
Mm.
Um, kwaśność jeden na jeden, a dobroć dziesięć na dziesięć.
Dobroć.
Chyba jeden na pięć.
No to ja oceniam e, kwaśność e, dziesięć na dziesięć. Są naprawdę kwaśne.
Co? Ja oceniam smak em, duriana, więc dziesięć na dziesięć i kwaśność zero na zero.
A pacy, a pacy, a pacy.
Dobra, popijamy.
Popijamy i powoli nasz program dobiega końca.
Nawet końca. Zostawcie suba i lajka, bo F B I wam wbije na chatę. Nara.
Przepraszam, że tak.